Nasz prawdziwy przewodnik to radość. Pojawia nam się wiele pytań. Skąd wiemy, jakie działania należy podjąć? Skąd wiemy, czy droga, którą podążamy, jest naprawdę nasza? Skąd wiemy, czy podejmujemy właściwą decyzję? Skąd wiemy, czy wybraliśmy właściwą osobę? Skąd wiemy, czy jesteśmy we właściwym miejscu? Odpowiedź na te i inne pytania znajduje się w radości, jaką odczuwamy, gdy właściwe działanie samo się pojawi. Czujemy radość, gdy idziemy naprzód na właściwej drodze. Kiedy decyzja, którą właśnie podjęliśmy, napełnia nas radością. Gdy jesteśmy z tą osobą, to radość zamieszkuje całą naszą istotę. Kiedy pracujemy we właściwym miejscu, żyjemy we właściwym miejscu, robimy właściwe rzeczy dla siebie, to czysta radość wyraża się poprzez nasze działania, nasze słowa, nasze myśli, nasze postawy. Nawet w obliczu niedogodności, nawet w obliczu cierpienia warto wiedzieć, że radość jest zawsze obecna w nas, jak słońce za chmurami. Radość nigdy nie znika. Zbyt często zapominamy, że zawsze jest w nas. To nasza siła, nasze schronienie, nasza miara, za pomocą której możemy zmierzyć to, czego doświadczamy. Prawdziwym przewodnikiem naszego życia jest radość. Jeśli to, co robimy, nie karmi naszej radości, zróbmy coś innego. Pierwszą zmianą, jaką obserwujemy u ludzi, którzy doświadczyli przebudzenia, jest trwała radość, która ich zamieszkuje bez względu na kaprysy życia. Ale ta trwała radość jest także w każdym z nas. Po prostu przebudzeni ludzie nie pozwalają, aby ich ego przyćmiewało już ich wewnętrzne słońce. Ich radość nieustannie świeci i rozświetla się dookoła. Być może jest również odwrotnie. Będąc stale połączonym z naszą głęboką radością, łatwiej możemy poznać promieniujące przebudzenie. Ta głęboka radość jest podobna do radości małych dzieci, które poddają się życiu bez zahamowań. Śmieją się serdecznie, nie bojąc się śmiać zbyt głośno. Po prostu dobrze się bawią i wszystko sprawia, że się śmieją. Nie znają udręki jutra ani nostalgii za przeszłością.
Ich radość jest ich chwilą obecną. To właśnie ta radość niewyrażalna, słodka, potężna, którą musimy na nowo rozpalić w każdym z nas. To nie jest już czas na poważne traktowanie siebie. To jest czas na okazanie naszej radości nawet w tych trudnych czasach. Bo jeśli jest coś, czego ludzie teraz potrzebują, to więcej radości. A jeśli jest jedna rzecz, od której ucieka ciemność, to jest nią światło czystej radości. Tekst Diany Gagnon. I mam do ciebie pytanie. Czy masz dostęp do swojej radości i jak ją wyrażasz na co dzień? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.